Masz pełno rzeczy w szafie, a mimo tego ciągle towarzyszy Ci zdanie „nie mam się w co ubrać"? W sklepach podziwiasz piękne kolorowe wieszaki, a mimo tego znów wychodzisz z takim samym czarnym t-shirtem? Marzysz o spójnej kolorystycznie garderobie, ale nie masz pojęcia, od czego zacząć? Ja się nazywam Magdalena Moćko, jestem stylistką i zapraszam Cię na odcinek o analizie kolorystycznej, gdzie znajdziesz rozwiązanie swojego problemu. Zapraszam serdecznie. Co to jest analiza kolorystyczna? Jest to system, za pomocą którego jesteśmy w stanie skategoryzować typ urody każdego z nas, każdej z nas i przypisać do niego odcienie, które najbardziej go komplementują, sprawiając między innymi, że mniej są widoczne zasinienia pod oczami, mniej widoczne są zaczerwienienia, cera się wygładza, wyglądamy, jakbyśmy nałożyły lekki makijaż, na przykład zęby są bielsze i w ogóle nasz wygląd jest bardziej promienny i wyglądamy bardziej korzystnie, nawet bez makijażu. Wyróżniamy cztery podstawowe typy, na które kategoryzujemy właśnie za pomocą analizy kolorystycznej i jest to wiosna, lato, jesień i zima. Do każdego właśnie typu jesteśmy w stanie przypisać jakby dedykowaną grupę kolorów, które do tego typu urody pasują. Typ urody wiosna charakteryzuje się tym, że jest jasny, ciepły i kontrastowy. Każdy właśnie z tych trzech typów ma takie swoje cechy wyróżniające. Jasny, to znaczy, że po prostu ta uroda w odbiorze jakby jest jasna, włosy są jasne, brwi są jasne, rzęsy są jasne i w ogóle cera jest jasna, to jest taki naprawdę jasny, promienisty typ urody. Raczej nie spotkamy tam kruczo-czarnych włosów czy jakichś bardzo ciemnych brązów. Ciepła, to znaczy, że patrząc na tę osobę widzimy, że bije od niej jakby takie ciepło. Ta cera jest bardzo taka promienista, taka zarumieniona, ma odcień taki lekko ciepławy, taki brzoskwiniowy, łososiowy. Ten typ kolorystyczny ma to do siebie, że wiosny wyglądają na wyspane. Nie mają jakichś takich bardzo dużych problemów z takimi, wiecie, taką przezroczystą skórą, z widocznymi żyłkami, z zasinieniami pod oczami, tylko ta cera ogólnie jest taka promienista. Kolory oczu, które mogą występować, to jest niebieski, piwny, zielony. Natomiast tutaj naprawdę to bywa bardzo zróżnicowane. Jeżeli chodzi o takie cechy charakterystyczne jeszcze, to często mają one piegi, które również są o ciepłej barwie, brązowawe, takie rudawe, coś takiego. Tak, właśnie wiosna może być również ruda. Kolory włosów, jakie wyróżniamy, to są blondy, od jaśniejszych po ciemniejsze, właśnie poprzez rudości. Brązy jasne też się mogą zdarzyć, natomiast zawsze te włosy będą miały gdzieś tam w sobie nutkę jakiegoś ciepłego zabarwienia, jakieś ciepłe refleksy, czy pod wpływem słońca będą również się odbarwiać właśnie na ciepłe, takie złotawe kolory.
Usta również są o ciepłym zabarwieniu, nie będą raczej fioletowawo-sinawe ani różowawe, tylko bardziej brzoskwiniowe, łososiowe, takie po prostu o ciepłym, takim fajnym, wiecie, no wyobrażacie sobie, o co chodzi w zabarwieniu. Tutaj oczywiście pokażę Wam również przykłady. Jeżeli chodzi o opalanie się, bo wiem, że w związku z tym również jest dużo kontrowersji, jak dany typ się opala, nie sugerowałabym się tym jakoś mocno, natomiast w tej teorii, której ja się uczyłam i tej, której jestem zwolenniczką, typy ciepłe się opalają źle, a typy chłodne opalają się dobrze. Właśnie wiosna ze względu na tą swoją taką jasną, ale też czerwieniącą się delikatną skórę opala się na czerwoną. Jesień tak samo. Natomiast mówię, tutaj są wyjątki, po prostu kiedy skóra jest jasna, to niezależnie od tego, czy jest ciepła, czy zimna, to i tak, i tak może wystąpić poparzenie, więc na tym bym się jakoś zbyt szczególnie nie skupiała. Omówiłam już, co znaczy, że ta wiosna jest jasna i ciepła, natomiast powiedziałam jeszcze na początku, że jest kontrastowa, bo właśnie wyróżniamy jeszcze jakby taką cechę tych wszystkich typów, że są one albo takie bardziej zgaszone i harmonijne, albo właśnie nasycone i kontrastowe. Tak samo zresztą jak kolory, poszczególne odcienie. Mogą być bardziej zgaszone albo bardziej kontrastowe. I właśnie wiosna jest typem kontrastowym. Znaczy to, że ta uroda nie jest taka, wiecie, bardzo rozmyta i harmonijna mimo swojej jasności, tylko właśnie jest kontrastowa i może dobrze wyglądać właśnie w bardzo nasyconych kolorach, na przykład w jakiejś mocno fuksjowej pomadce czy coś tego typu. Nie jest to typ urody, który jest taki, wiecie, jakiś bardzo właśnie bledziutki i delikatny. Lato. Chłodne, jasne, zgaszone, czyli ja jestem przedstawicielką typu kolorystycznego lato. Cera lata jest zdecydowanym przeciwieństwem cery wiosny, bo jest bardziej ziemista, bardziej taka przezroczysta, zaróżowiona, mogą być widoczne różne żyłki czy jakieś zasinienia pod oczami, często są o wiele bardziej widoczne u lata. Cera bywa taka czasami poszarzała, trochę ziemista. Usta również mają kolor bardziej taki różowawy, różowawo, nawet fioletowawy, taki po prostu o zabarwieniu chłodnym, bardziej sinym. Oczy tutaj mogą być również bardzo chłodne, szare, zielone z szarymi plamkami, niebieskie, coś takiego. I te oczy również będą bardzo delikatne, czyli jak będziemy na to lato patrzeć, to nie będzie tak, że te, wiecie, oczyska, spojrzenie tej osoby będą się na pierwszy plan wybijać, tylko te oczy raczej są takie zamglone, bo właśnie jest to typ bardzo, bardzo delikatny. I tak jak powiedziałam, o takich chłodnych tonacjach, więc włosy również mogą tak naprawdę być od blondu po ciemniejsze brązy. Mój naturalny kolor jest taki mniej więcej jak mam tutaj. Natomiast moje włosy nigdy w życiu nie wybarwiały się na żadne ciepłe kolory. Mówię oczywiście o włosach naturalnych, a nie o tym, kiedy farbowałam i mi się wypłukiwały, bo tego jakby ta analiza już nie dotyczy. Zawsze moje włosy miały raczej takie szare podtony, aniżeli złote, jak właśnie bywa w przypadku typów ciepłych.
W ogóle, jeżeli właśnie chodzi o typ urody lato, to znajdziemy w nim więcej takich szarych tonów, czegoś takiego bardziej przydymionego, aniżeli właśnie złota i ciepła. I tak jak powiedziałam, jest to typ zgaszony, czyli tutaj nie ma kontrastów. Jeżeli blondynkę o typie urody lato ubierzemy w jakąś taką bardzo mocną fuksję lub kobalt, a nie daj Boże jeszcze w połączenie tego, znaczy nie daj Boże, co kto lubi, żeby nie było, że ja tutaj komuś coś zakazuję, bo absolutnie jestem przeciwniczką takich zabiegów. Chodzi o to, że w takich bardzo mocnych połączeniach, w mocnych kontrastach ta uroda po prostu może zginąć. Będzie wtedy na drugim planie, będzie widoczna tylko sukienka, a ta osoba gdzieś tam sobie w tyle, że tak powiem, za tą sukienką zginie. Jesień. Ciepła, ciemna i zgaszona. I tutaj, tak jak poprzednie dwa typy były urody jasnej, to jesień już ma urodę ciemną, czyli rzęsy, włosy, brwi będą raczej o ciemnym jakimś zabarwieniu, o ciemnym kolorze. Mogą być też rude, mogą być brązowe, mogą być bardzo takie ciemnobrązowe, kasztanowe. Natomiast znowu tutaj będą pojawiały się złote refleksy. Nie ma w tej urodzie kontrastu, czyli znowu nie ma tego takiego bardzo wyrazistego, wiecie, lodowatego spojrzenia, że pierwsze co widzimy to oczy, natomiast w tej urodzie jest taka swego rodzaju głębia, tak bym to określiła, właśnie przez to, że jesień charakteryzuje się tym, że jest ciemna. Tutaj również mamy do czynienia z ciepłym typem, czyli cera również będzie bardziej śniada, złocista, żółtawa, oliwkowa, coś takiego, aniżeli jakaś zaróżowiona. Jeżeli będą rumieńce na policzkach, to będą one brzoskwiniowe, piegi również będą złotawe, brązowawe, oczy też będą piwne, zielone, ciemnobrązowe. No już o tym napomknęłam, natomiast jesień, tak jak wspomniałam, jest zgaszona, czyli nie mamy w tej urodzie kontrastu. Tutaj te połączenia są ciemne, bardziej widzimy taką głębię, natomiast nadal jest tam harmonia, czyli nie połączymy tam raczej mocnej fuksji z kobaltem, tylko raczej damy na przykład bordo i taki zgaszony, wiecie, zieleń, taką khaki, coś tego typu. I zobaczycie tutaj również palety kolorystyczne dla tych typów gdzieś właśnie na slajdach, żebyście mogli w porównaniu zobaczyć, jak to się wszystko tutaj prezentuje. Zima to jest uroda królewny Śnieżki. Mamy cerę o zabarwieniu chłodnym, różowawym, porcelanowym, natomiast jest to już typ bardzo mocno kontrastowy, czyli mamy te właśnie lodowate oczyska, które widzimy na pierwszym planie. Patrzymy na taką osobę i po prostu oczy, wielkie, szkliste, niebieskie oczy są widoczne na pierwszym planie. Dodatkowo wokół tęczówki często zdarza się też taka obwódka czarna, która sprawia, że te oczy są jeszcze bardziej wyraziste. Włosy mogą być nawet i czarne, U zimy tak samo właśnie brwi i rzęsy, ta oprawa oka jest bardzo wyrazista, usta też mogą być często bardziej takie widoczne na pierwszy rzut oka właśnie bez makijażu, tak jak na przykład u lata te usta mogą być takie po prostu, wiecie, bardziej rozmyte, że potrzebują troszkę papryczki chili, żeby stać się bardziej wyraziste, to u zimy bywa, że one są takie po prostu już o. Zima też może mieć śniadą karnację i można ją pomylić z jesienią, bo wyróżniamy takie właśnie podtypy jak ciemna zima, chłodna zima i kontrastowa zima. Natomiast może na ten temat już nie będę się w tym odcinku rozwodzić, bo właśnie pojawią się jeszcze te odcinki uzupełniające o każdym z typów. Jeżeli chodzi o kolory oczu, jakie, moi drodzy, możemy spotkać u zimy, to będą to oczy niebieskie, zielone, szare, ciemnobrązowe, czarne, natomiast zawsze będą bardzo wyraziste, bardzo kontrastowe. Często spotkamy tam piękne, czarne, wyraziste rzęsy. I właśnie to, co jest najważniejsze i to, co wyróżnia tą zimę właśnie na przykład od lata, to to, że to jest typ bardzo wyrazisty i bardzo kontrastowy. Jest to uroda naprawdę bardzo wyrazista, taka po prostu lodowata, królewna Śnieżka. Mniej więcej tak to tutaj wygląda i paleta kolorów jej również właśnie taka jest. Mam nadzieję, że omówiłam te typy tutaj wystarczająco szczegółowo i że zrozumieliście, czym one mniej więcej między sobą się różnią. Natomiast jeżeli macie dodatkowe pytania, to piszcie je w komentarzach i właśnie wyczekujcie odcinków uzupełniających, gdzie będziemy te typy dokładniej omawiać. Tak jak powiedziałam, do każdego z typów kolorystycznych przynależy jakby określona grupa kolorów, która przedstawia odpowiednie cechy, dzięki którym właśnie jesteśmy w stanie je tak skategoryzować, że wiemy, że one będą pasowały właśnie do danego typu. I kolory mogą być jasne lub ciemne, chłodne lub ciepłe i ciemne lub jasne. Myślę, że to, czy kolor jest ciemny czy jasny i to, czy jest zgaszony czy kontrastowy, w miarę każdy potrafi określić. Natomiast wiem też po prostu z doświadczenia już, że największy problem większość ma z określeniem, czy kolor jest ciepły czy chłodny. I jak to, słuchajcie, zrobić. Najlepiej jest po prostu ćwiczyć oko, porównywać sobie różne odcienie gdzieś tam między sobą i na tej podstawie właśnie stwierdzić, wiecie, który kolor jest ciepły i chłodny. Na przykład powiesimy tutaj sobie, pokażę Wam dwie przykładowe palety i powiedzcie mi, która jest ciepła, a która jest chłodna. Napiszcie mi w komentarzu, zanim pojawi się tutaj odpowiedź, ewentualnie do jakich typów kolorystycznych te palety mogą należeć. Natomiast taka ogólna zasada właśnie na ten temat, jak rozpoznać, czy kolor jest ciepły, czy chłodny, to te ciepłe barwy będą zawierały w sobie kropelkę żółci lub czerwieni. Mam nadzieję, że to dla Was zrozumiałe. Jeżeli nie, to może zrobimy sobie dodatkowy odcinek na ten temat, natomiast tego się dowiem tylko i wyłącznie z Waszych komentarzy, także zapraszam do zostawiania interakcji na ten temat.
Jak wykonujemy taką analizę? Wykonujemy ją przykładając właśnie różne kolorowe chusty do naszej twarzy, porównując różne odcienie i sprawdzając, który oddziałuje na naszą urodę lepiej. Nie chodzi o to, który kolor jest ładniejszy i który nam się bardziej podoba, bo na wieszaczku czy na biurku jak najbardziej kolory mogą być piękne i po przyłożeniu również mogą nam się podobać, natomiast chodzi o to, w którym kolorze nasza cera wygląda bardziej promiennie. Tak jak wspomniałam na początku tego odcinka, na przykład, że po przyłożeniu cienie pod oczami stają się mniej wyraziste, a zaczerwienienia bardziej uspokojone, ukojone i taką analizę koniecznie wykonujemy bez makijażu. Najlepiej, jeżeli są farbowane włosy, to żeby te włosy zasłonić, ewentualnie odgarnąć, żeby było widać tutaj tylko ten odrost. Wtedy mamy najbardziej taki po prostu realny obraz tego, jaki ten typ kolorystyczny jest. I właśnie, czy zmiana koloru włosów oddziałuje na nasz typ kolorystyczny, a dosłownie mówiąc, czy zmienia nasz typ kolorystyczny? Nie, nie zmienia. Ja farbowałam włosy w swoim życiu jakieś milion razy, miałam naprawdę przeróżne kolory już na swojej głowie i absolutnie mojego typu kolorystycznego to nie zmieniło. Jedyne co, to po prostu możemy wyglądać w danym kolorze mniej korzystnie lub bardziej korzystnie. Osoba, która, wiecie, patrzy na nas z zewnątrz lub nie ma jeszcze takiego, wiecie, wprawionego oka, nie jest z tą analizą kolorystyczną obyta. Jeżeli zafarbujemy lato na rudo, no to może mieć takie wrażenie, że osoba ma ciepły typ urody, bo bywa, że takie to odmienne światło rzuca, natomiast kiedy weźmiemy tę osobę i porównamy ją właśnie w tym dobrze dobranym kolorze i w tym źle dobranym, to będzie na pierwszy rzut oka widoczna różnica, że ta osoba na przykład wygląda młodziej, bardziej promiennie, świeżej i tak dalej, i tak dalej, kiedy ten kolor jest dobrany prawidłowo. Na Instagramie pojawiło się również pytanie, jak rozpoznać swój typ kolorystyczny samemu w domu, bez udawania się do profesjonalisty. Najlepiej jest zrobić to właśnie przykładając sobie różne barwy do swojej twarzy. Nie tak dosłownie, tylko zróbcie to mniej więcej tak, żebyście po prostu tutaj gdzieś przy szyi, tam gdzie normalnie macie bluzkę na sobie, to o, mniej więcej tak. Nie tak, chociaż to tak też będzie widać, ale tak mi się wydaje, że to jest najbardziej takie obrazowe, bo wtedy są widoczne nasze usta, nasze niedoskonałości, cienie pod oczami i tak dalej. Szczególnie dla osoby niewprawionej najlepiej widoczne jest to na zasadzie porównania, czyli najlepiej jest wziąć 2-3 odcienie różu, 2-3 odcienie niebieskiego, 2 odcienie żółci i tak dalej i porównywać właśnie, który wydaje nam się, że lepiej w nim wyglądamy, w którym mamy na przykład ładniejszy kolor ust, w którym bardziej wygładzoną cerę i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te właśnie zasady, które mniej więcej tutaj już omówiłam, ale co w następnym kroku fajnie jest zrobić, to wszystkie te kolory, które wydaje nam się, że najlepiej do nas pasują, odłożyć sobie w jedno miejsce, stworzyć z nich taką jakby paletkę kolorystyczną i na tej podstawie dopasować ją może mniej więcej do któregoś z typów, na przykład z tego odcinka, który Wam tutaj pokazuję, lub do informacji dostępnych w internecie.
Myślę, że w ten sposób jest to najłatwiej zrobić. Fajnie jest też, jeżeli oczywiście macie możliwość, bo wiem, że to może być dość skomplikowane przyłożyć kilka odcieni, bo wiem, że wiele z Was nie ma kolorowych ubrań w swojej szafie. Natomiast fajnie jest zobaczyć siebie szczególnie w złocie i w srebrze, bo to dużo pokazuje, czy jesteśmy typem zimnym czy ciepłym na przykład. I w czerni i w bieli. To wtedy też od razu tutaj to, że tak powiem, wychodzi, czy mamy typ bardziej taki nasycony, kontrastowy i ciemny, czy jaśniejszy, na przykład lato czy wiosna, czy bliżej jesieni i zimy. Mniej więcej tak bym to tutaj nakreśliła. Mam nadzieję, że będzie to dla Was pomocne. I jeszcze jedna sprawa. Czy analiza kolorystyczna nas ogranicza? Ja już chyba o tym tutaj wspomniałam, że w pracy z moimi klientkami analizuję na 12 typów, czyli z każdego typu wiosna, lato, jesień, zima wyszczególniam jeszcze 3 dodatkowe, zgłębiające temat podtypy. Według mnie ta analiza jest najbardziej efektywna i najbardziej taka obrazowa, ale właśnie pytanie jest takie, czy ta analiza w jakiś sposób nas ogranicza, bo wiem, że są takie głosy, że będziemy musieli, wiecie, być zamknięci w tej takiej swojej palecie barw, nie będziemy mogli poza nią wyjść, bo trzeba tam znaleźć bardzo konkretne kolory, których w sklepie nie ma. Ja tak w ogóle nie uważam, wręcz bym powiedziała, że jest przeciwnie, bo ta analiza właśnie na 12 typów pozwala nam znaleźć konkretny kierunek kolorów, grupę tych kolorów, które właśnie będą do nas najlepiej pasowały i przez to mamy tak, oszczędność czasu, oszczędność pieniędzy, bo nie kupimy już rzeczy, których nie założymy, bo nie będą nam pasować ani do nas, ani do reszty naszej szafy, bo będą kompletnie od czapy. To jest to też właśnie taki krok, bym powiedziała, w kierunku trochę bardziej takich zrównoważonych zakupów, zrównoważonych działań, bo po prostu będziemy kupować mniej. Tak mi się wydaje, że tak właśnie zazwyczaj działa. Taki feedback też dostałam od moich klientek, że na przykład przestały kupować jakieś rzeczy po 2-3 dychy przecenione, tylko dlatego właśnie, że były tanie, bo wiedziały już na przykład, po jakie kolory mają sięgać, a po jakie nie. I zakupy stały się zdecydowanie szybsze, łatwiejsze i bardziej efektywne. Jeżeli poczułeś, poczułaś się zainteresowany, zainteresowana tematem, to serdecznie zapraszam Cię na dalsze filmy, które pojawią się na kanale w następnych tygodniach, gdzie wspólnie będziemy zgłębiać każdy z tych właśnie oddzielnych typów kolorystycznych, jak również oczywiście zapraszam na konsultację, sesję 1 na 1, gdzie mogę wykonać Ci indywidualnie analizę kolorystyczną z podziałem na 12 typów. Moje dotychczasowe klientki są bardzo zadowolone z tej usługi, są wdzięczne właśnie za ułatwienie życia na zakupach, w kompletowaniu swoich zestawów na co dzień i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli temat Cię zainteresował, to więcej szczegółów znajdziesz w opisie pod tym odcinkiem. A jeśli jesteś fryzjerem, A jeśli jesteś fryzjerem, makijażystą, stylistą lub pracujesz w jakiejkolwiek innej branży, gdzie ta analiza kolorystyczna jest Ci potrzebna i czujesz, że ta analiza na 12 typów Ci się przyda i Cię interesuje, to również mam w ofercie szkolenie. Odezwij się mailowo, tam dogadamy wszystkie pozostałe szczegóły. Wiem, że przeszłam po tym temacie tak trochę po łebkach, natomiast to jest właśnie odcinek wprowadzający. W kolejnych częściach, można powiedzieć, z tej serii poruszymy sobie ten temat zdecydowanie głębiej i tam na pewno będę miała okazję odpowiedzieć na więcej Waszych pytań. Dziękuję Wam serdecznie, że byliście. Mam nadzieję, że ten temat Was zainteresował. Zapraszam na Insta Stories również, bo tam się znajdą materiały uzupełniające do tego właśnie tematu i dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie i poświęcony czas. Widzimy się w kolejnych materiałach dotyczących analizy kolorystycznej i nie tylko. Pozdrawiam Was serdecznie. To jest paleta wiosenna, a to jest paleta letnia, żeby nie pozostawiać Was bez odpowiedzi.